Witamy! To jest tutaj przede mną stoi wielki pan.
Yo, yo, ziomki.
Stoi przede mną wielki pan.
Zielonek. Napisałem coś, ale tego nie nagrałeś. Nowku.
Witajcie! Ym, tak, mamy małe problemy z nagrywaniem. Ja mam leciutkie lagi, poczekajcie. A, normalna, okej. Może mam cząsteczki włączone. Okej. Mam słabego kompa, będę miał teraz zmienianego. I nie zrobiłem... Yy,
Kiedy będziesz go miał?
po wakacjach, po wakacjach.
Bo... A, po wakacjach, a dobra.
Tak, mikrofon też mamy nie za dobry. Możecie słabo słuchać zielonka.
No, no, no tak, bo ja tak dzisiaj u niego śpię i postanowiliśmy nagrywać.
No. Mam nadzieję, że nie będziecie nas hejtować, no bo proszę, no to jest pierwszy taki filmik.
No.
Potem postaram się, żeby było dużo lepiej.
No. Bo wiecie, te początki, no, no, no. I tak te komentarze to za bardzo tak nieostre. Na początku to jest taki survival. Pewnie po nazwie poznacie, ale jeszcze tak nie wiem, bo to może być albo próba, albo nie wiem, bo to się okaże, czy to puści, czy my to tylko na próbę, bo my tak, wiecie, chcemy...
No. No, czy teraz...
Dobra, ty długo, ja tutaj do końca drzewo.
No dobra.
Ale fajnie by było, gdyby był ten mod, ten, jak się to nazywa?
Timbermod. Może potem wgramy plugina.
No, Timber mod. No, ale chyba, nie wiem czy...
Chociaż nie wiem, może to będzie czysty Minecraft.
No, no.
Trollolololololo.
Ale nie, tylko plugin, my będziemy mieli jednego dozwolonego na mod na Herobrine'a. Takie mody już wiecie.
Tak, a właśnie dziś może nagramy też Herobrine'a.
No, znaczy jutro, tak o pierwszej, tak wiecie.
Mm. No, tak klasycznie.
No, ale nie mówcie, że niby ten, coś, albo multi, co nie, no to ktoś sobie raz nagra Minecrafta i wy powiecie, a co, skapiacie od niego, on też nagrywa Minecrafta, więc...
Zgapiamy od Blowa, po prostu my to chcemy zrobić. Oglądamy ich, ale my chcemy taką... O Boże, lagi mnie łapią. A to dlatego, że chyba mam serwer włączony. Tak, może ja to spróbuję ogarnąć.
Bo myśmy tak nie chcieli tak osobno, bo osobno to moim zdaniem tak trochę głupio w Minecrafta się gra.
Tak, w dwójkę się dużo lepiej gra.
No, tak przyjemniej.
Ja tu Steama wyłączę i uTorrenta.
Ogląda też się tak fajnie.
Hamachi chyba nie wyłączę.
Chyba. Włącz, włącz. Ale nie wiem, bo my tak to pierwsza tylko noc, my tak na modach nie będziemy grali.
No, bez modów.
Komendy tylko <laughs> dozwolone. Nie no, żartuję.
Jeszcze G G muszę tu wyłączyć, nie powinienem już mieć takich lagów. Zazwyczaj na kompie nie mam lagów, bo on taki bardziej też do gier, chociaż ma pięć lat.
Pięć lat.
Ile twój komputer ma lat? A pięć, a twój?
A mój nie powiem.
<laughs> A mój komputer ma... Nie pyta się damy o wieku.
<laughs> No, a jak się nazywa? Y, ten, złomek. <laughs>
Złomek z aut?
Nie, złomek chodzi mi, że złom.
Złombastycznie. Ziom, ale chwytnąłem laga.
No ja też chwytnąłem, ale może go puścimy już.
Może, może. A, muszę wy...
Trzymam go dalej, trzymam go dalej.
A, G G mi się włączyło. Znaczy ja włączyłem.
No, a, ale nie, no jak włączę z G G dostępny, nie, no, no to ile? Pięć osób zacznie do ciebie pisać. Dlatego, bo inni jedzą kolację.
No. Kurde. Przepraszam, że tak ja tu nic nie robię.
Albo próbują robić świadomy sen. Tak właśnie, no.
Tak właśnie próbujemy tu uzyskać efekt świadomego śnienia, co jest bardzo zajebiaszcze.
No właśnie, to jest takie super.
Um, cenzurkę będziemy mieli małą.
No, ale nie można tam takich filmów erotycznych oglądać, bo to jest uznawane za grzech. Ani tak świadomie na przykład, że próbować wygrać na przykład jakieś pieniądze dzięki temu się.
No.
No tak, ale i tak, nieważne, co my tam już zagadujemy was.
No, o, jest.
Dobra, o Minecrafcie tak.
Teraz może będą mniejsze lagi. Ach.
No, my to nagrywamy przez komórkę, jak już zauważyliście. Dlatego, bo...
Krowa mnie pieprzy.
<laughs> A co?
<laughs> Krowa mnie pieprzy.
Dobra.
Cenzura.
A my to...
Jawa, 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 jawa. Wszystko mam powyłączane. Tyn, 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 tyn. A, G, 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 G.
Dobra, ile masz drewna?
Ale ja nie rąbałem, bo się musiałem pozbyć lagów. I już nie mam takich lagów. Mam tylko większe lagi.
Dobra, to...
To następny odcinek będziemy nagrywać z laptopa.
Czemu? Cze- czemu nie chcę? Ja nie chcę nagrywać.
Ja będę nagrywać, panie Jackson. Okej, będziemy tak do piętnastu minut i odcinek się skończy.
Co kurwa?
Potem go oglądniemy, może... Aha, i wiecie. Że z telefonu, albo Fraps po prostu będę kupywać dopiero.
No, no i solo.
No, muszę uzbierać trochę forsy. E. Czekajcie, bo jak się noc zacznie, to nie będzie aż tak miło.
No, no właśnie, czekaj. No akurat, czekaj, yy, a ty ile masz? dwadzieścia dwa, spoko.
dwadzieścia trzy.
Ja mam dwadzieścia sześć.
Oczywiście gry, potwory.
Ale ty masz, ty jesteś cheaterem, więc... A, ale później to, później to z nami jeszcze będzie grał pewien chłopak o imieniu Bot.
Musiałem się pozbyć lagów. Bot, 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 bot. I bot będzie miał Steve'a, bot będzie miał Steve'a, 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 Steve'a.
Stevia Szczyście.
Steve'a, Steve'a, Steve'a. Będę miał Tibie i Tibie i Tibie i będę grał w Tibie, choć nie znam tej gry, bo nigdy nie grałem w Tibie.
<laughs> Nie znasz jej, a mówisz, że...
No, ciekawe co to za gra ta Tibia. No.
Nie jestem wcale maniakiem Tibi.
Tylko, no, nie, nie możesz być maniakiem T V, bo jesteś maniakiem Minecrafta. Ale też nie możesz być maniakiem Minecrafta, bo jesteś maniakiem Metka.
I co z tego? A potem może zrobimy też z izg...
No ale...
Może zrobimy też z Igrzysk Śmierci, ponieważ...
No taki fajny... Nie no, Igrzyska Śmierci, no właśnie.
Non-premium.
Moim zdaniem najfajniejszy serwer to byłby taki y, Igrzyska Śmierci i Hardcore.
Nie lubię na premium. Tak, to by było świetne moim zdaniem.
No, taki premium najpierw, taki S K K F gdyby taki zrobił i potem...
O, no, ale S K K F powinien zrobić non-premium moim zdaniem.
Ale nie, bo...
Mimo że mam premium, ja chcę, żeby to było non-premium.
Ale nie, bo no też wolę, bo na przykład ten bot nie może z nami grać.
No, bot niestety nie kupił sobie Minecrafta.
No.
Nie stać go. Mojego braciszka nie stać niestety. Bot prawie...
Przyszywanego.
I co z tego jest przyrodni.
Dobra, no to ty zacznij robić jakiś domek.
No dobrze, mam trzydzieści jeden, to zrobię craft...
No, ja też mam trzydzieści jeden.
O kurde, co ja robię? Ale bo mnie ja mus...
A ja mam tutaj pa.
Masz krowy jakieś pozabijane?
Mam dwa, dwie skóry i trzy mięska.
Tak miło. To ja zrobię tu crafting table, czy tam boxa.
Czekaj.
Stół rzemieślniczy. <laughs> To mnie rozwala, gram w polskiego Minecrafta. A gram od bety, myślałem, że to będzie niemożliwe. Dobra, ja zrobię kilofa, żeby mieć przynajmniej jakieś narzędzia ten. E, nie, no.
No wiem, jednego, jednego, bo po co więcej?
No właśnie, dokładnie.
Nie wiem czemu niektórzy robią trzy drewniane na przykład, a potem to raz, raz zrobią jednego do połowy mniej więcej, a potem tak nic z nim nie robią.
No, a z drewnianym się tylko męczy.
Wyrzucają.
Um, wiesz, ja nie lubię lodowego biomu, ale noc... Mm, noc niedługo będzie, więc...
Tutaj też są leciutkie lagi, dlatego, bo się świat generuje jakby co. O właśnie, dlatego tam są takie lagi na kompie, bo tak normalnie to się spoko gra na kompie.
Tak, tak, potem po prostu po filmiku ja po, pochodzę i po prostu... Ej, jest dżungla lodowa!
<laughs> Ja.
Dżungla plus lód. I noc zachodzi.
Czekaj, gdzie jesteś?
Chodźmy do tej dżungli. Tepnij się do mnie. O fuck, głód. Potem przyjdziemy, bo tu jest dużo krów.
Um,
Ty, ale fajnie, tu jest tak jakby, tak śmiechowo.
T dwadzieścia H.
C dwadzieścia H.
A,
Ten nick, ym, może na początku tutaj w skale zamieszkamy przynajmniej, żeby surowce poz-, pomieć.
no wiem. No to przez C dwadzieścia. No to my będziemy tak mniej więcej powoli kończyć, bo to tylko taka zapowiedź, a tak to przecież...
No, jak to będzie?
No, bo nie będziemy wam pokazywać przecież jak kopiemy.
No, kopanie jest bez sensu, ale już dobijemy do dziesięciu minut przynajmniej. Więc jeszcze...
Potem jak na przykład znajdziemy ten, jakiegoś diaksa.
Tak właśnie, i spodziewajcie się dzisiaj filmu. Tak.
No nie, jutro chyba tak.
No, a jutro...
A dzisiaj może wstawimy ten filmik.
Tak, postaramy się.
Jest dzisiaj, bo my tak od dwudziestej pierwszej około zaczęliśmy go robić, tak sześć minut już mniej więcej.
Jeszcze jest dziewięć minut.
O dziewięć, to sorry.
Ach. Mamy limit jeszcze i będziemy chyba mieli go do końca YouTube'a. Zresztą wy zapewne połowa z was powie, że Minecraft Blow, S K K F, Madzia lepsza. Wiadomo, że są lepsi, ale my dopiero zaczynamy. Oni też zaczynali.
No właśnie.
Może i nigdy nie będziemy tacy jak oni, ale przynajmniej się będziemy świetnie bawić, moim zdaniem.
Na pewno, ja tak myślę. No mo moim zdaniem, myślę, że wy też się będziecie dobrze bawić. Ja, no.
Oglądając nas. Tak, mikrofony mamy jeszcze póki słabe.
No.
Tutaj mamy popodłączany mikrofon.
I tak.
A tak, Frapsa będę kupywał, więc...
A włączyłeś potwory, czy zapomniałeś?
A włączyłam, włączyłam.
A no, jasne. Nie. Chodź krówko, chodź krówko. Krówko, chodź.
Dobra, jeszcze pokażę wam, jak skraftować tutaj
E, o, mam dwa kamienia. O, zrób tego, jak się ten... E, nie, czekaj, nie skrzynkę, zrób ten...
skrzynkę.
E, sorry, sorry, zapomniałem. Piecyk, piecyk zrób. O, piecyk, przypomniałem sobie.
Piecyk, piecyk, piecyk.
No, no, przetopimy te drewno. Mam dwadzieścia osiem drewna.
Piecyk.
Czekaj.
Aha, nie gramy na żadnych pluginach.
No.
Okej, ja to odłożę.
Chyba że jak wspomnieliśmy, że
Będziemy dzisiaj grali na Herobrine, ale on będzie na Singie.
na singlu
Będziemy się zmieniać co dziesięć minut i to będzie taki mala...
dwadzieścia.
No, co dwadzieścia. Więc jeden odcinek jeden, drugi, drugi i tak dalej.
I tak, nie wiem, tak z cztery odcinki maksymalnie nakręcimy. A potem to sami się będziemy bawić.
Tak, bez was już. Hej, czemu nie ma żadnego potworka?
Dlatego, bo myśmy... Nie wiem. Bo, a, bo jeszcze chyba nocy nie robi.
Nie, no jest noc.
No tak, no ale...
Chociaż, chociaż... Nie, no nie ma żadnego. Dałem Spawn Monster True. I dałem y, difficulty dwa.
E? Widzisz już tak.
Dziwne, no cóż. To, by, to będzie pierwsza noc. Do zobaczenia później. My trochę ten dom tak rozrośniemy. To cześć. No, yo.